Julia Wróblewska zaczynała swoją karierę jako mała dziewczynka, grając w znanych polskich produkcjach filmowych, jednak z biegiem lat młoda gwiazda postanowiła się przebranżowić i poświęcić więcej czasu na rozwój profilu w mediach społecznościowych. Swoją platformę wykorzystywała na uświadamianie internautów w temacie zdrowia psychicznego, zdradzając przy tym, z jakimi dolegliwościami ona sama zmaga się na co dzień. Wróblewska ze szczegółami opisywała stany depresyjne oraz ataki paniki, których często doświadczała, wyznając, że zostało u niej zdiagnozowane zaburzenie osobowości borderline. W wyniku niektórych wyjątkowo gwałtownych napadów choroby aktorka kilkukrotnie robiła przerwy od Instagrama, aż w końcu w listopadzie zeszłego roku podjęła decyzję o skorzystaniu z pomocy specjalistów w krakowskim ośrodku terapeutycznym, uprzedzając fanów, że o wiele rzadziej będzie udzielać się w mediach społecznościowych. Julia przebywa w ośrodku terapeutycznym od kilku miesięcy, jedynie sporadycznie publikując instagramowe posty. Aktualne wieści dotyczące jej samopoczucia i stanu zdrowia psychicznego przekazała jej mama na łamach czasopisma Świat i Ludzie, uspokajając, że 23-latka ma się dobrze. Jak dodała jednak, Julia ma zastanawiać się, czy po powrocie z ośrodka powinna kontynuować swoją karierę w showbiznesie. Ten pobyt bardzo jej służy. Ma mnóstwo energii, jest bardziej radosna, bardziej do przodu. Z dużym entuzjazmem myśli o przyszłości. Julia widzi konieczność zmian. Zastanawia się nad tym, czy w ogóle kontynuować karierę w mediach. Chciałaby też zacząć nowy kierunek studiów, mówiła w rozmowie.